Good luck.
Elegancki crewmate. Vigilant.
Pomarańczowego.
Przed umarł.
Niebieskiego.
Tego.
Ale który? Rudego?
Tak.
Przestańcie!
Nie.
To dobra, Rudego zgłosił. Chipsek zgłosił Rudego. Dobra, e, Chipsek, co ty więcej wiesz?
Nie.
Wiem, że ktoś chyba mijałem zabójcę, ale nie widziałem go, bo były światła zgaszone. Bo byłem w labie, wychodzę z laba i...
Nie, nie mijałeś zabójcy, ale mijałeś mnie, która ja tam stałam po prostu na tym ciele i czekałam.
No to, no właśnie.
No.
Okej, dobra, to ja coś wiem, bo to jest w adminie mówisz ciało, tak? Na lewo.
W labie.
Nie, i w elektrykalu jest jeszcze.
To kto mówi w adminie? Coś.
Nikt nie mówił.
Ja.
No to kto troluje?
To ja. Możecie mnie już zabić. Dzięki.
Survivor moment.
W labie. A reszta ciał?
Chester moment.
Ktoś coś? Więcej? Bo tak średnio wiemy.
Yy, drugie, drugie ciało jest w elektrykalu.
No.
Widziałem jak... Kto to był? Wojtek Army naprawiał światło i ciało sobie leżało w korytarzu. Jeszcze ktoś tam był. Nie wiem, kto był z to Wojtkiem.
Wojtek, co tam powiesz? Co ty widziałeś?
No ja napra- ja nie, i nie widziałem żadnego ciała, ja byłem tutaj z turetem, no i ja naprawiałem światła.
No. Dobra, czyli ty nie widziałeś ciała, które było tam gdzieś przed Ele, tak?
Ale Wele było.
Tak.
Pierwsze słyszę o ciele Wele.
Ele, aha, to na, nad światłami?
Przed światłami.
Tak, nie widziałem
Okej.
Jak...
żadnego ciała.
O.
Dobra, przynajmniej jestem taką rolą. Nie zgłaszaj. <clears throat> Wow. Co Wojtuś zrobił? Ej, wiecie co jest? A, jestem już useless.
Ale impreza.
Let me guess, venqu, gdzieś w okolicach laba.
Jeszcze raz?
Office?
Gdzieś w okolicach laba.
Znaczy ciał jest bardzo dużo, nie wiem, czy widzieliście.
No wiem.
Ale jedno zgłoszone.
Office?
Ale co office?
No zgaduję, że ciało, bo widziałem ktoś kogoś czerwonego.
Nie. Mm, no jakby na prawo, tak, nad temperaturą.
E, wiesz, że no właśnie to mogłeś ty zabić, Wenek, ponieważ ty tam wybiegałeś stamtąd.
O, no to to byłeś ty.
Się uciekałeś.
Czekaj, co to mogłem ja zrobić, ale gdzie wybiegałem?
No właśnie, znaczy uciekałeś jak tam w okolicach tej temperaturki widziałem na mojej małej wizji. Przeminąłeś mnie, przeminąłeś.
Tylko,
Ale czekaj, gdzie cię minąłem? Bo mi wizja była tak mała, że ja cię nie pamiętam, byku. Nie, czekaj, wentylację minąłem.
E, koło
Tak, minąłem, no.
No, to ty zabiłeś, kolego.
To ja zabiłem.
Tak.
Aha.
tylko, tylko zauważ to tak, że poszły cztery ciała, bo...
Ale ale ja mówię o jednym ciele, ja nie mówię o czterech.
No tak, a trzy nie wiadomo gdzie mogą być. Mogą być i w labie, mogą być o dwa, mogą być i gdzieś indziej.
E, Turet jest czysty. Turet jest bardzo czysty.
Co ja? Ja nie.
Nie no, czysty jesteś.
Ja zabiłem.
<laughs> Nosek.
Dobra, mamy dwóch impostorów w każdym bądź razie i teraz tak.
Turet, nie.
Eee... A Chipsek, ty gdzie mnie widziałeś niby?
Widziałem jakiegoś czerwonego teraz na Witalsach i nie wiem, czy to byłeś ty, czy wentylacja.
Y, To ja byłem.
A skąd przybiegłeś?
<chuckles>
E, ktoś mnie tepnęło, transporter mnie tepnął do specimena i wtedy wybiegłem sobie z admina do office'a.
No.
I teraz jestem tam.
To się
Nie, trzy jest, y, bo z, też mnie tepnęło.
A czekaj. Ale say what, ja na Witalsach, Witalsach byłem pięć sekund temu i tam nikogo nie było.
No ja teraz wszedłem na Witalsy i zobaczyłem kolorek czerwony tak przez chwilę.
Byłeś czerwony.
E, to dziwne, że ja ciebie nie widziałem i tam nikogo nie było. Nie mogło być transportera, wiesz?
To może był y, ten, wentylator.
Nie, mnie tam nie było, ja pilnowałem tureta.
Dobra, kogo jeszcze tepło?
No.
Mnie tepło.
Mnie.
No, ale nie było dispersera. No to moment, coś nie gra.
No wiem.
Nie, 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 czekaj, to Chipsek z, z kim cię tepło niby?
A skąd ja mam to wiedzieć?
Druga osoba.
Ze mną.
Dokąd cię tepło? I sko-
<laughs>
No m- nie wiem, tepło mnie.
Odkąd dokąd? No to lecisz w ciula, że tak to powiem.
Dobra, dobra, spoko, spoko.
Ze Skelda na Mirę, ze Skelda na Mirę.
Mogę lecieć.
Nie, nie pasuje, czekaj, nie pasuje, nie, to dobra, Chipsek jest chyba, znaczy, hmm. Chipsek bejtuje lokalizację.
No nie, mnie chip, mnie tepło chips, chipsem, nie mam pojęcia gdzie, ale mnie.
Zaufajcie, zaufajcie, Wenek jest. Zaufajcie mi.
Ja nie wiem, z kim mnie tepło, ale wiem, że to na pewno nie Turet.
Dobra.
To byłem ja.
To...
Wenku, po co ci to było?
To Wenek. To jest Wenek.
O!
No, bo na mnie głosujecie i ja bym chciał jeszcze poczekać, żeby się wstrzymać.
Kto na ciebie głosuje?
No, dwie osoby na mnie chyba chcą zagłosować, albo trzy, jeszcze wylecę, więc się pokażę. Dzień dobry, tak, to ja.
No nie pokazuj się, cześć.
Dzień dobry, panie majorze.
Może, może w końcu dowiem się, gdzie był Mojlo. Teraz niech będzie, gdzie jest.
Ja jestem na, przed elektrykiem na tej, no. Yy, lodziku, choince, jak to zwiecie.
Um, a Wojtek Army?
No ja byłem w kom komsach.
Blisko.
Hmm, podejrzane.
To co? Wentylacja pan, który mnie oskarżał.
Nie, Wenek.
Do widzenia, pani wentylacja.
Wenku, będę ci służył.
Bo to jest Wenek.
Do widzenia.
Bye bye.
Cześć. Pa, pa. Okej, to testujemy tą nową opcję.
A.
Okej.
Aha.
Błagam cię, weź mnie za sobą.
Nie.
Nie no, musiałeś.
Ty, czemu się gra nie kończy?
No bo to jest to nowe ustawienie specjalne jakieś. Specjalny czy coś.
Aha! No dobra.
No i to nie jest specjalne ustawienie.
No i on sobie wziął kogoś do śmierci. O, ciało.
Ku pamięci.
Ciekawe kogo.
Dobra, ciało Chipsa to w sumie nieważne, można skipnąć.
Ale czekaj, bo ja nie kumam.
E, czekaj.
Czyli Jester nie wygrywa, bo...
Y, inaczej, on, on już wygrał. On będzie z, on będzie z teamem, który wygrywa.
On już... Aha! Czyli teraz... Dobra, ale to kurde, że on będzie, to ja bym się w życiu nie spodziewał, ty.
Tak. No i teraz albo
Tego też.
Pamięci Chipsa.
możemy mnie wywalić, albo skipnąć, ponieważ to jest ciało Chipsa, a nie wiem, czy kogoś obchodzi Chips.
Nie wiemy, nie wiem jakim cudem.
Eee, i obchodzi to bardzo, bo ma, możemy mieć teraz y, albo arsonistę, albo możemy mieć jeszcze zabijającą rolę.
Możemy, nie musimy.
Bo nie mamy żadnego impostora.
Nie wiem dlaczego.
Jak to nie mamy żadnego?
No nie mamy w ogóle żadnego.
No, ora.
Nie wiem dlaczego Chipsek się wywalił.
Y, ponieważ wentylator go wziął ze sobą do śmierci, czy coś.
Dokładnie.
Wentylator wziął go do nieba.
Mhm. Dobra, to czekajcie, a w takim razie w tych poprzednich rundach gdzie skończył Mojlo?
Ehem.
Tam poprzednia runda, tak z ciekawości.
Na lodziku.
Na którym?
Na tym obok elektryka.
Dobra, gdzie skończył Turet w poprzedniej
Co?
rundzie? No, poprzednią rundę pytam, z ciekawości, tak, lokację.
Y, przy ciele? Chyba?
No.
Nie, poczekaj, nie, na wencie w adminie.
Przed zgłoszeniem mojego ciała wtedy.
Na wencie w adminie.
Na wencie w adminie. Dobra, yy, Patrix?
Mhm.
Specimen Room, y, Sardynka też była w okolicach specimena, y, szła chyba w stronę admina.
Okej, Sardynka potwierdzasz?
Tak, potwierdzam.
Ale czekajcie, nie ma dwóch impostorów jakby teraz? Na bank?
No w ogóle było zero impostorów.
Nie.
To to jest dziwne.
Czyli, czyli poszło, czyli jakby powiedzieć została nam neutralna.
Bardzo. O, myślałem, że Patrix, ty coś kombinujesz tak bardzo, ale nie wiem. Nie wiem.
Nie, nie. Venqu, y, daj mi szczerze wypowiedzieć.
Przekonaj mnie, przekonaj mnie, że to nie ty.
Jeśli mam cię przekonać, to tylko tak. Nie jestem głupi, żebym odwalił głupotę.
No. Nie jesteś jakimś glitchem, werewolfem czy coś, ten tegens.
Jesteś.
Nie był, nie mógłby, bo on miał okazję mnie zabić, także...
Ty jesteś majorem, przecież y, sam nawet powiedziałem ładnie dzień dobry, panie majorze.
No tak, no tak. A czekaj, ty mnie cisnąłeś na początku przez chwilę chyba, nie? Czy, czy to nie byłeś ty czasem?
Nie, ani razu.
Nie wiem, czy nie odkuć teraz.
Nie, to nie byłem ja.
Swoją siłą głosowania. Hmm.
Tak raczej Venqu go nie wywali, bo jest cztery,
Ja nigdy nie przyciskam mocno.
Nigdy nie przyciskasz mocno na mnie.
łącznie z nim pięć e, głosów, a nie na skipa.
No dobrze. Przekonałeś mnie. Na razie dam skipa.
Ale oszczędź mnie, jak jesteś złym.
<laughs> Na pewno.
<laughs> O rany. Ciekawy jestem, czy pokażę traitora w Haunter. Dobra, jesteśmy blisko. Wojtuś Army nie powinien kliknąć, szczerze. Dobrze, dobrze.
Oho ho!
Oj. Oj, Wojtuś.
No to się widzimy, panie Wojtku.
To ja nie wiem, czy mam coś mówić o ciele, chyba już nie.
Nienawidzę Huntera.
No.
Pozdrawiam.
Spoko, możemy mnie wywalić.
Wiecie co, ja już się poddaję.
Nie.
Oj, oj, oj.
Pozdrawiam.
Ale ile, ile, ile,
Ej, wygrałem, to jest, o kurde.
No.
ile Wojtek zabił zabójców? Bo na pewno dwóch impostorów.
Ej, jeden.
Wojtuś był traitorem.
Czym był ten chipsek, cholera jasna?
Transporterem.
Jak to jest możliwe? No to jak ty transportujesz się niby na Witalce, jak ciebie tam nie było?
Ja się transportem do specimena mówiłem z Wojtkiem.